Odebrała Pani w tym roku symboliczne klucze do miasta z rąk Pani prezydent. Proszę nam tu zdradzić, jak Pani będzie rządzić przez ten tydzień miastem.
To chciałabym wszystkich seniorów przede wszystkim zaprosić, bo to są bardzo fajne imprezy. W tamtym roku też byłam, tylko nie miałam takiego zaszczytu odebrać klucza. W tym roku mnie ten zaszczyt spotkał od pani prezydent Moniki Bryl, więc zachęcam wszystkich seniorów. To są wspaniałe imprezy. Tak samo w środę mamy Nordic Walking. Zapraszam wszystkich do klubu Szczakowa. Tam mamy spotkanie o godzinie 14 i wyruszamy wszyscy drogą do Geosfery. Tam się spotykamy, robimy ćwiczenia i później się bawimy. Bawimy do samego rana.
Pani prezydent, czwarta edycja Tygodnia Seniorów i kolejny sukces. Już po pierwszym dniu można się spodziewać bardzo dużej frekwencji. Proszę nam zdradzić, czym tkwi tajemnica tego sukcesu.
Chyba w energii naszych jaworznickich seniorów. Oni po prostu zawsze dopisują, świetnie się bawią. Była pani przecież na koncercie, widziała, ludzie energetycznie reagują na to, co się dzieje na scenie, ale nie tylko koncerty, będzie przecież i takie jak dzisiaj, ale będzie i Moniuszko i trochę na temat pracy dla seniorów, bo różne są potrzeby seniorów w tym wieku. To jest nowość, ale też i o zdrowiu, i geosferę powtarzamy. Hity są co roku, czyli geosfera, tam seniorzy też przy pieczonych, przy muzyce świetnie się bawią, ale i kawiarenka seniora, tam głównie oglądamy, jak nasze młode dzieci występują, też wspólnie śpiewamy i dobre ciacho i kawa na wspólne rozmowy. To się powtarza, ale to się cieszy największym uznaniem. Cieszę się, że tych miejsc mogłoby być więcej i więcej i więcej. I mam takie marzenie, żeby w przyszłym roku było ich naprawdę więcej.
Czwarta edycja cudownej inicjatywy dla seniorów. Z których tutaj imprez przygotowanych dla seniorów będzie Pani korzystać?
Ze wszystkich. Mam wszystkie zaproszenia na wszystkie koncerty. Na pewno się zjawię w Geosferze. Nie wiem, czy Nordic Walking zaliczę. Natomiast też kawiarenka dla seniora, tudzież koncert z piosenkami Tiny Turner będzie dla mnie wielką, wielką atrakcją.
W tym roku nowością są te targi pracy, jak i również warsztaty kulinarne. Co Pani sądzi o tej inicjatywie?
Bardzo fajna. Właściwie to ja mało gotuję, ale chętnie bym się czegoś nowego nauczyła.
Ponieważ cały rok pracuję na rzecz seniorów, to od czasu do czasu chcę się troszeczkę rozerwać z seniorami dla seniorów. Piękne to wszystko było, naprawdę. Szkoda, że nie mamy więcej siły i czasu i możliwości, żeby po prostu robić częściej takie spotkania dla seniorów w Jaworznie. Jest nas tak dużo, 1/4 mieszkańców to są ludzie starsi. Seniorzy, kocham was!
Piszę list, na niebie północ, miasto śpi, jest bardzo późno, cicho tu i słyszę tylko bicie swego serca. Piszę list, a to niełatwe, ale ty umiesz zawsze z paru słów wyczytać więcej, to co tylko zechcę. Jak się masz, kochanie, jak się masz? Powiedz mi, kiedy znowu cię zobaczę. Jak się masz, kochanie, jak się masz? Powiedz mi, co zostało z naszych marzeń?
W tym roku Urząd Marszałkowski pierwszy raz zaangażował się w Jaworznicki Tydzień Seniora. Dla Państwa to jest bardzo ważna grupa społeczna, tak?
Zgadza się.
Tegoroczne Dni Seniora w naszym mieście Jaworznie, w moim rodzinnym mieście, mamy okazję również zaprezentować działania Urzędu Marszałkowskiego. Dla nas, jako dla województwa, seniorzy to bardzo cenna grupa ludzi. To są ludzie z ogromnym doświadczeniem, którym mogą dzielić się z innymi. Nasze pokolenie, ludzi nieco młodszych, ma tą ogromną szansę, żeby czerpać z tego doświadczenia właśnie seniorów. Województwo śląskie prowadzi taką politykę senioralną bardzo mocno otwartą na potrzeby tej grupy ludzi.
Przygotowujecie Państwo dla nich wiele różnych takich inicjatyw i zdrowotnych, i kulturalnych. Proszę wymienić niektóre z nich.
Tak, mamy bardzo szeroką politykę adresowaną do seniorów. Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej prowadzi szereg działań. Ostatnio nawet w naszym mieście Jaworznie, w naszej geosferze przeprowadzane były takie warsztaty dla seniorów. One były adresowane do środowiska seniorów, praktycznie pokazywały, jak te organizacje pozarządowe, w szeregach których mamy ludzi starszych, ludzi niepełnosprawnych, mogą sięgać po zewnętrzne źródła. Bardzo praktyczne warsztaty, wiele wskazówek, wiele dobrych drogowskazów, które prowadzą właśnie tą grupę społeczną w taką aktywność jeszcze w tym okresie ich życia.
Gładko idzie przędza, wesoło dziewczynie, pamiętała 3 dni o wiernym chłopczynie. Kręć się, kręć wrzeciono, wieć się tobie wieć, to pamięta lepiej się dusza nić. Inny się młodzieniec podsuwa z ubocza, innemu rada dziewczyna ochocza. Kręć się, kręć wrzeciono, rysławą tła nić. Wstydem dziewczę płonie, wstydź się dziewczę, wstydź.
Drogie Panie, to już jest czwarty dzień Tygodnia Seniora. Dzisiaj odbył się przepiękny koncert arii operowych Moniuszki. Jak Paniom podobał się ten repertuar?
Bardzo. W ogóle lubimy klasykę. I jeżeli jest tylko okazja, to my korzystamy.
A Pani co sądzi o dzisiejszym koncercie?
Zawsze lubiłam Moniuszkę, a ponieważ jeszcze mojej kuzynki córka śpiewała, pani Kamila Goik, to dlatego przyszłam też.
Czy korzystały Panie również z innych atrakcji, które zapewniono seniorom?
Tak, tak. Ja już byłam na inauguracji, a więc na piosence Odkopanej, tutaj na koncercie. A zresztą na Odkopaną chodzę prawie zawsze, o ile tylko czas pozwala. No i oczywiście wczoraj też byłam w Geosferze. Deszcz troszkę przeszkodził, ale też było bardzo fajnie.
Proszę panią, byłam w zeszłym roku i w tym roku również mi się udało znaleźć czas i uważam, że to, co robi Jaworzno dla seniorów, to naprawdę jest godne pochwały. I żeby inne miasta również brały przykład. Było w geosferze cudownie, mimo deszczu ludzie się bawili. A tutaj można się rozgrzać herbatką, deszcz nie przeszkadza. Cudownie!
W jakich wydarzeniach w ramach Tygodnia Seniora Pani uczestniczyła?
Wczoraj na przykład w bibliotece byłam na świetnym wieczorze bajek, to znaczy to była bajka no, o księciu, o chłopcu, o księżniczce, w każdym bądź razie okraszona muzyką na skrzypcach. No, trzeba przyznać, że wszyscy doskonale się bawiliśmy, odmłodziliśmy się przynajmniej o kilkadziesiąt lat. Ja na przykład się odmłodziłam tylko o 80 lat i zostało mi tych 8 prawie.
Oh, what's love got to do with it? What's love but a second-hand emotion? What's love got to do with it? Who needs a heart when a heart can be broken? What's love but a sweet old